Jest. Pięknie. Jest. Ciekawa ryba jakaś. No wiem, to jest akt desperacji normalnie. Ja łowił bolenie. 4 maj, sobota. Pierwsze pływanie po Odrze. Sezon się rozpoczyna. Dziś jest plan, żeby sobie obrzucać przelewy gdzieś za jakimś kleniem. Chociaż woda trochę wysoka. Popróbować gdzieś na opaskach z dna może jakiegoś bolenia złapać. Ciekawe, co ten sezon przyniesie. Zima była bardzo fajna. Pstrągowo świetny sezon. Jeździliśmy z kolegami w trójkę i plan był taki, żeby w tym sezonie złapać rybę 50 w plusie. Każdemu się udało i uważam to za świetny wynik. Poznaliśmy tą rzekę dość dobrze, żeby regularnie łowić te ryby na każdym wyjeździe, mimo tego, że daleko było, bo to inny okręg. No ale tu w Lubuskim niestety nie ma takiego potencjału. Fajnie, fajnie. Jesień sandaczowo też była świetna. Ryb nie było w dzień, ale wieczorami na opaskach to naprawdę działo się grubo. Wpadła ryba 96 cm jedna, no to to już naprawdę kawał sandacza. Sporo takich ryb średnich było, ale tak na każdym wyjeździe jakiś sandacz jeden był. Także myślę, że tutaj jak ta woda się jeszcze trochę nagrzeje, to coś się będzie działo. No ale jak już maj, to Odra. Wracam tu, gdzie jest mi najlepiej. No to kiedyś miałem fajne branie z powierzchni, jak zapitolił w tego woblera. Mało co wędy nie połamał, ale się nie zapiął. Jest. Pięknie.
Ajajajajaj, mówiłem. Jest duży jakiś. Rapiszon. Boleń. Moje mało ulubione ryby. No, ładna ryba. Tylko czemu on nie walczy? No. Pierwsza ryba. Anno Domino 2024. Boleń. Na takiego woblera mojego kolegi. O. Taki grubasek, dosyć fajny. Co, Maniek? Zobacz, jaka ładna ryba. No dobra, dobra, dobra. Teraz cię wypuszczę, tylko muszę cię tutaj. O. Dobra. Nurkuj, mały. Bezproblemowo. No dobra. To jest ryba. Dzień można kontynuować.
Ale tak przy warkoczu, nie? Tak idealnie przy.
Mhm.
Tak nie wiem, 3 centymetry, 4 może? Obok.
Jest.
Ja?
Chyba okoń, wiesz?
No jest.
No, ale ładny, patrz jaki słociutki.
Zabiorę ci go.
Proszę.
Zabiorę ci go. Lecę po niego.
Zobacz, jakie ma ładne kolory.
O, ale ładny.
Jest delikatnie zaczepiona.
No. Maniek.
Okej.
A jeszcze nie dotknąłeś, czyli? Dobra, 1-0.
Mhm. Dobry, dobry.
No.
Śliczne kolory ma. Rób wszystko, co w twojej mocy, a będzie ci dane.
Ja chcę konia.
Na łowienie. Okonki i bolki i klenie. Chodźcie na łowienie. Okonki, klenie i bolki. No masz.
Co?
Masz.
No jest, jest.
A co to?
No chyba ten boleń to tam grasował.
O nie.
Daj podbierak.
O nie. Ja nie sprzedam.
Daj podbierak.
Coś. Ale to będzie mój podbieg.
No.
Czyli moja. <laughs> Nie.
Twoja, twoja.
Nie no, na to. Czyli będzie po jeden. Co to?
No bolek. Nie, podbierak zawsze wkładaj w drugiej strony. Tu, a ja ci wjadę tą rybką do środka. Patrz, wsadzasz go. 3, 2, 1. W dół, w dół. I jest.
To jest.
Brawo. Piąteczka. Nie jest za duży, ale...
Nie. Jest ładnie.
Ale ładny, no. Dzisiaj drugi.
Jak drugi?
No jednego rano złapałem, jak jeszcze ciebie nie było. Dobra, ej, tak nie rób, tak nie rób. Dobra. Żeby on się... Puść, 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 bo on się mocno... Tu z boleniami trzeba uważać, bo masz kombinerki i spróbuj mu wyczepić to.
Nie. Nie!
Nie, to delikatnie tylko.
Ale nie lubię.
Tak? Okej.
Nie lubię.
Dobra.
Ja się boję.
Wiem. Trzeba zrobić to szybko. Patrz, cyk, żeby go nic nie bolało tutaj. O. Jedna kotwiczka wyszła. Druga kotwiczka wyszła. Też zdjęcie?
Nie.
Dobra, nurkuj, kolego.
No.
Piąta. Gratulacje.
Nowi.
Ale takie miejsca lubią.
Gdzie mogą się schować?
Jach! Uciekł.
Zarzuciłeś się od razu?
No widziałeś?
No widziałem.
Spiął się.
To ja wezmę go.
A już się ukuł.
Daj mi go.
Twoja, twoja. Ja bym obstawiał, że on stąd startuje. O. Cały czas już kilka razy widziałem, jak on stąd startował. Widziałeś? Jak nie trafił?
No i dobra, 17:30. Junior do domu odstawiony. Zadowolony. Ale ja jeszcze mam plan tutaj trochę połowić. Do wieczora dzisiaj, gdzieś do 20. Jakieś tam bolenie są. Pokazują się. Może jeszcze uda się coś tutaj złowić. No wiem, to jest akt desperacji normalnie, żebym ja łowił bolenie. W akcie desperacji. Boleń w akcji. Się ładnie zapiął. Płyń. Dobra. Jak to mówią, lepszy boleń niż nic. O, lecą chłopaki z Wopru. Chyba jakaś akcja na wodzie. Na sygnale. Tak, bo to od tego pontonu co się popsuł tam pewnie. No dobra, trzeba jeszcze pokombinować tutaj. Kilka boleni złowionych. Kilka spiętych. Może jeszcze coś na koniec dnia się uwiesi. Założę sobie teraz tego 6-centymetrowego inwaderka i trochę obłowię tutaj ten kawałek wody. Głębiej może się jakiś bolek albo taki większy kleń tutaj z opaski trafi. Byłoby to dobre uwieńczenie dnia.
Jest. Jest, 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 ale jakaś ładna ryba. O, w końcu będzie jakiś klejnot dobry. Ciekawa ryba jakaś. Baboleń. Pokaż się. No, sandaczyk. To jaki ładny. No. Piękna ryba. <laughs> No, to mi dziś zrobiłeś dzień, rybką. Widziałem, ten nowy woblerek potrafi zdziałać cuda. Spokojnie. Zaraz cię wypuszczę. O, jaka piękna ryba. Jeszcze w okresie ochronnym, dlatego szybko go do wody wypuszczam i nie ma co się tutaj z nim afiszować. No, niech ucieka do wody i da się złapać jesienią. Nawet się nie chciał pożegnać ze mną. Tak szybko podsumowując dzisiejszy dzień, to uważam za całkiem dobry. Kilka boleni, jakiś tam okoń się trafił, fajny bonusowy sandaczyk, parę brań jeszcze nie wciętych, kilka ryb spiętych. Jedyne, co mnie tylko zaniepokoiło, to że nie ma kleni na przelewach. Gdzieś tam na opasce puściłem kawałek chleba, to przepłynęła ta skórka ze 100-150 metrów i nie było żadnej zbiórki. Trochę dla mnie dziwne. Ale nie ma co narzekać, nie ma co się niepokoić. Trzeba być dobrej myśli, optymistycznie nastawionym. Sezon się dopiero zaczyna. Woda się nagrzewa, ryby się poustawiają. Prędzej czy później coś fajnego się złowi na pewno. Tymczasem płynę do domu. Ale piękny widok. Do następnego.